Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Witajcie kochani na kanale Co ugotujemy to Dzisiaj pokażemy Wam przepis na pyszną zupę botwinkę na karkówce.
Zjemy.
Jest to przepis sezonowy, dlatego że botwinka nie występuje przez całe lato i jesień, natomiast występuje jedynie wiosną i wczesnym latem. Dlatego jest to najlepszy czas na to, żeby przygotować taką zupę. A że jest ona pyszna, na pewno nie jeden z Was się przekonał. Dlatego my już za chwilkę wskakujemy w fartuszki i
Roboty.
Do roboty. Piona, Marysiu. Wieczorem dnia poprzedzającego albo z samego rana tego dnia, gdy planujemy robić botwinkę, przygotowujemy mięso, bo chodzi o to, żeby ono przeszło przyprawami. W naszym przypadku będą 3 plastry karkówki, bo my robimy akurat zupę na 3 osoby. W związku z tym ja kroję jeszcze 2 plastry, przyprawiam. U nas będzie to sól i pieprz. Wy możecie użyć jakichkolwiek innych przypraw ulubionych, ale jeśli już chcecie robić dokładnie według przepisu, to wystarczy sól i pieprz. Mięso jest bardzo ładne. Możecie zauważyć, że nie jest bardzo tłuste. Ja teraz posypuję je solą i pieprzem. I to w zupełności powinno wystarczyć, bo to mięso się pięknie zamarynuje w tych przyprawach. A teraz składniki na botwinkę. Przede wszystkim mięso, od którego w ogóle rozpoczniemy przygotowania naszej botwinki. Tak jak już wcześniej rozpoczęliśmy od przyprawiania tego mięsa. W związku z tym, że mięso najwięcej czasu potrzebuje do tego, żeby po prostu się ugotować. W związku z tym zaczniemy później od mięsa, ale jeszcze resztę składników Wam tutaj powiem. Kilka listków laurowych, kilka ziarenek ziela angielskiego, łyżeczka soli, łyżeczka cukru, kilka szczypt pieprzu, około jednej łyżeczki takiej kopiastej mąki.
3 łyżki śmietanki kremówki, malutki pęczek koperku, 4 marchewki młode, kilka ziemniaczków, również młodych. U nas są to takie bardzo malutkie ziemniaczki. No i oczywiście to, co najważniejsze w botwince, botwinka. <laughs> Mam tutaj taki dość spory pęczek botwinki. Jak wiecie, ja gotuję tą botwinkę dla 3 osób. W związku z tym tak dużo nie potrzebuję tej botwinki. Natomiast jeśli byście oczywiście większą ilość zupy dla większej ilości osób gotowali, to wiadomo, że trzeba te składniki pomnożyć. Marysia już wkłada tutaj karkówkę na patelnię. Możemy smażyć karkówkę na suchej patelni. Chodzi o to, żeby ją zrumienić. W czasie, gdy karkówka się nam smaży na patelni, można przystąpić do oczyszczania warzyw. Kroimy warzywa. Nastawiamy do zagotowania 1,5 litra wody. Wrzucamy przyprawę, sól, pieprz, cukier, liście laurowe, ziele angielskie. Wkładamy karkówkę. Również to wszystko, co się wysmażyło z karkówki, bo to stanowi pewną esencję z tego <clears throat> mięsa, które się smażyło właśnie. Wrzucamy także nasze warzywa. Jeżeli mamy, moi drodzy, botwinkę z większymi buraczkami, to warto je też obrać i pokroić w drobną kosteczkę, bo one nadadzą ten kolorek charakterystyczny dla botwinki. Wiadomo, że botwinka to nie jest barszcz i nie będzie miała takiego koloru, jaki ma barszcz. W związku z tym trzeba się na to przygotować, ale takie buraczki pokrojone drobniutko, młode buraczki, one także się fajnie ugotują i nadadzą ten bardziej intensywny kolorek. Botwinkę dodajemy na samym końcu, gdzieś po około 15 minutach gotowania marchewki, ziemniaków wraz z tą karkówką.
I teraz jeszcze należy gotować botwinkę przez około 15 minut. Na samym końcu, moi drodzy, kroimy koperek i przygotowujemy już go właśnie do posypania naszej zupy. Zupy w naszym wydaniu, moi drodzy, są zwykle bardziej treściwe, gęstsze i nie przypominają praktycznie samej wody. My takie zupy po prostu lubimy, bo często jest tak, że zupa w naszym wydaniu stanowi po prostu cały obiad. Więc nie dziwcie się, że nasze zupy są po prostu bardziej gęste. Teraz już można rozmieszać mąkę w śmietance. Posłuży to zagęszczeniu całej zupy. Ja, moi drodzy, robię to tak, że najpierw troszkę tą śmietankę hartuję przez wlanie do tej szklanki odrobiny płynu z zupy i rozmieszaniu go. Następnie jeszcze więcej. I teraz dopiero wlewam całość. I jeszcze przez minutkę należy gotować. Każdemu przysługuje, jak widzicie, plaster karkówki. Więc tak się ta zupka prezentuje i oczywiście należy ją także posypać koperkiem. Dużą zaletą tej zupki jest to, że użyte warzywa są młodymi warzywami, więc smakują naprawdę świetnie w zupce i za chwilkę będziemy z Marysią próbować. Podmuchaj, bo jest gorąca.
I powiedz, czy smakuje, czy nie smakuje.
Dla mnie okej.
Tak?
Mhm.
No to dobrze. To moi drodzy, my zaraz siadamy i jemy nasz obiad. A Wam tylko możemy pożyczyć, żebyście także zrobili taką zupę, bo jest ona naprawdę wyborna. Bardzo dobrze smakuje. I cóż, miłego dnia, wieczoru czy poranka, zależnie od tego, kiedy to oglądacie. A my się już z Wami niestety już musimy pożegnać. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!
Pa.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.